Jadąc do tego opuszczonego domu, zobaczyłem czerwony księżyc. Później piesza mroczna wędrówka oraz dziwne odgłosy zwierząt. Wewnątrz akt zgonu, z którego wynika, że mieszkała tu pani Danuta, która niestety zmarła w roku 2014, mając 80 lat.
Rzeczpospolita Polska, odpis skrócony aktu zgonu. Urząd Stanu Cywilnego. Danuta. Stan cywilny panna. Data urodzenia 27 listopad, 34 rok.
Ale creepy droga do tego domu. Jeszcze jakiś zwierz się tu odzywa. Nie wiem, czy widać to na nagraniu, ale para taka unosi się tu w powietrzu. Aż mi zaparowały przez moment okulary. No a do tego opuszczonego domu idzie się w tą stronę. Zaczyna się teren zabudowany i dom będzie po lewej stronie. Nie wyciągam na ten moment panelu LEDowego. Będę wchodził w ciemność. Oczywiście co jakiś czas przejeżdżają tutaj pojazdy. Nie chcę być zauważony. Na razie używam słabego światła, ale żeby być widocznym tutaj na tej drodze, bo tak jak widzicie, no jest tutaj mega ciemność. Dopiero tam dalej zaczynają się świecić słupy. Dobra, a więc do zobaczenia wewnątrz domu.
Tutaj mamy wejście na strych. To było wejście główne, oczywiście zamknięte. Jak widzicie, pełno pajęczyn. Tu jakieś nieduże pomieszczenie. Nie wiem, czy tu uda mi się zajrzeć. Tylko te pajęczyny trochę odgarnąć. A więc tak, niewielkie pomieszczenie. Tutaj jeszcze mamy obraz. Szafa, patrzcie, jaka mała kurtka. Tu obok płaszczyk. Licznik prądu nie działa. Tutaj prawdopodobnie znajdował się pokój. Figurka Matki Bożej. My mamy piec kaflowy. Nad drzwiami krzyżyk. Przejeżdżają co jakiś czas samochody tutaj, a więc patrzcie, jaka maskotka. Tutaj notatki.
Rzeczpospolita Polska, odpis skrócony aktu zgonu. Urząd Stanu Cywilnego. Danuta. Stan cywilny panna. Data urodzenia 27 listopad, 34 rok.
Dane dotyczące daty i miejsca zgonu. Data 1 lutego 2014 roku. A więc mamy akt zgonu, niestety. Patrzcie, jeszcze telefon. Tutaj router. Podręcznik kierowcy. Sorry, jak co chwilę będę kierował kamerę w dół, ale nie chcę świecić po oknach, jak przyjeżdżają samochody. Jak widzicie, zachowały się jeszcze dwa fotele, żyrandol, tutaj kanapa, no i mamy regał. Pocztówka z Krakowa, walentynki. W tym dniu przesyłam Ci całe mnóstwo serduszek. Walentynki dla kochanej Kamilki. Niech ten dzień będzie dla Ciebie tysiącem miłych chwil. Kocham Cię, kochanie. Wszystkiego najlepszego. Ach, co to był za rok 1989 w dniu urodzin. Najważniejsze wydarzenie roku Twoje narodziny. Dla Kamili. Miłosny sekret. Tylko Ciebie kocham, tylko z Tobą pragnę żyć, tylko Twoje szczęście moim może być. Dla najdroższej różyczki. Andrzej. To akurat straszne. Zdjęcia. Dużo. No tak jak widzicie, jak na razie 3, ale dość sporo tych kartek walentynkowych. Ślę do Ciebie tę karteczkę, bo chcę Ci powiedzieć, że kocham Cię.
Usta tęsknią, serce śni, ciebie nie ma, smutno mi. Twoje usta, twoje oczy pokochałem jednej nocy. Teraz wszystko to, co masz, będę kochał cały czas. Tę walentynkę noś zawsze przy sobie, gdy będziesz z nią, ja będę przy tobie. W dniu walentynki przesyłam nowinki, że serce moje jest na zawsze twoje. Takie wyznanie przyjmij, kochanie, a potem niech się co bądź stanie. No bardzo ładnie. Patrzcie, jeszcze ubrania. Opieka nad noworodkiem. Wybór opowiadań. Liturgia mszy świętej. Ekonomika przedsiębiorstw. Bieszczadzkie przypadki. Fatima. I tam też jakieś zdjęcie. Klasa trzecia, rok 1971 bądź 2. Też modlitwy.
No tam na strychu to raczej nic nie będzie. Tutaj wam pokazywałem. A więc chyba mamy wszystko zwiedzone. I mówiłem, że pokój był, tak? A tak to jest gniazdko. Jakieś psy słychać. Zgasiłem na chwilę światło. Mamy godzinę 20:22. A więc tak. Jeszcze wyjdę na zewnątrz, bo tam widziałem także jakiś opuszczony dom. Jeśli będzie wejście, no to także go wam pokażę.
Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś pomieszczenia gospodarcze. Patrzcie, jeszcze tutaj jest zawartość czegoś w tej butelce. Być może wódki, być może wody. Co to za dziwne dźwięki? Słyszycie to? Dobra, to jeszcze w tą stronę. No chyba nowa butelka. Dobra, czekajcie, jedzie samochód.
Tutaj studnia. Dobra, poczekajcie cierpliwie. Dobra, po ciemku to nie wiem, w którą stronę się poruszać. Dobra, to mamy zwiedzone. Wszystko mamy zwiedzone. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Ja muszę się stąd wydostać. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.